O nie, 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 znowu te bomby. Dobra, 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 rzucę. Jeszcze masz więcej tego? Chodź ty tu. O nie, Eggmanisko.
Think this'll be like last time.
Oż ty.
No!
<laughs> Nie, za wodą. Ole dostałem.
Fidgety little.
<laughs> Jakie krzyki. Witam was wszystkich serdecznie z tej strony Tails. Mamy następną część warsztatu u Lisiastego. Już jest to trzecia próba, co ja próbuję tą grę dla was nagrać. To tak dla waszej wiedzy. Może coś w komentarzach o tym napiszecie. Albo może będziecie ciekawi czegoś więcej. Tym razem mamy Sonic Encore. Już wcześniej RoboBlasta dwójkę skończyliśmy, troszeczkę generki mieliście, a teraz będziecie mieli tą wersję demo w dosyć, sądzę, chyba ciekawej gry. Ona niedawno dosyć wyszła. Nie chcę tutaj nic mówić, bo ją tutaj ściągam, ale nie czytam, ale to jest chyba właśnie na SEGA 2020 demówka. Zobaczymy, co tutaj mamy. To jest następny krab, czy dobra quality gierka. Na pewno każdy fan, tak jak i ja, tak samo jak i wy, bardzo lubicie, wy kochacie quality fan gry. O, o, o. O, dobra, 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 goni nas to. Uuu, nawet celowanie jest fajne. Tylko te kwiatki mi się nie podobają. Tam nic nie ma. Tak się rozejrzymy, bo tutaj taka górka jest fajna, ale tylko po to, żeby troszeczkę ringów nazbierać. Uuu, co my tu mamy? Następne kwiatki. Chodź tu, panie jednorożec. Czy wielorożec? On tam nie jeden rok miał. O, po ścianach można. Kacia, ja tam chcę wejść. Ole mi wyskoczy.
Dobra, <laughs> dobra. <laughs> Czyli dobry jump tu jest. Fajne celowanie tu jest. Od razu celuję, problemu nie ma. Wiecie wy co? Korci mnie, żeby tam pójść, ale coś czuję, że ja zginę. Zobaczymy. Uuu, dobra, jednak lub pasuje. O, o. Może ty godzino jedna. Łysa. Jak strzela. Albo poczekajcie. Dobra. Ale tu jak celowanie jest super zrobione, powiem wam. Dobra, ale my się tu chyba wracamy. O. Dobra, my się tu wracamy. Tu jest następne koło. Zbity. Myślałem, że w coś spadniemy. Tych kwiatków tu jest tu tyle, że ja... No gdzie mi? Dobra, jesteśmy w dziurze. Wiecie co, dziwne to sterowanie w tej grze jest trochę. O nie. Oddychaj, chłopie, oddychaj i zaraz tu zejdziemy wyjście stąd jakoś. Dobra. Nie! <laughs> Nie no, prawie byliśmy. Wiecie wy co? My tutaj zaraz połowę mapy przejdziemy w taki sposób. Nie, dużo bardzo ciekawych rzeczy ominęliśmy. Wiecie wy co, nie wiem, w którą stronę mam iść. Dobra, idziemy tak jak nas tu kierują. O nie. No nie. Jak wyjdzie na to, że się cofamy, to zaraz się wrócimy. Mam nadzieję, że... O! Nie zauważyłem siebie. Lub następny, jedziemy. Dobra, jednak się cofnęliśmy. No to idziemy, mam nadzieję, że znowu nie wpadniemy w to samo. O!
Nawet ciekawie ten Green Hill pokazali. Przynajmniej ten Green Hill mi się podoba. Nie wiem, że on takiego boosta nie ma, czy co. Uuu. Dobra, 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 ekstra. Te badniki tak łatwo się tutaj grze zbija. A tu? O, boost pad. A to co to? O! No nie, prosto na niego. Ja idę. Bez jaj, gdzie my jesteśmy? Że... O! Sami to nas tak wystrzeli. Wiecie wy co? Ja to sądzę tutaj połowę mapy minąłem. <laughs> Chodźmy się jeszcze rozejrzyjmy. Jakieś tu bonusiki są? Chyba za pięknie chcę, żeby było. Dobra, idziemy dalej. Naprawdę te badniki za łatwo idą. Uuu. Ilu. Dobra, fajna jaskinia. Tylko ten Sonic, on tak, czemu on tak wolno biega? O. Dobra. Muzyka zniknęła. Dobra, myślałem, że coś będzie. O ludzie, czemu mi tak dziwnie? Wiecie co to? Oho. O! Te nosorożce no tak z tyłu jakoś przychodzą. Dobra. Czekajcie, bo nie wiem, w którą stronę mam iść. Bez jaj. Idziemy. O, Eggman jest, Eggman jest, idziemy go bić. Chyba to Eggman jest. No nie mówcie, że tak się łatwo dasz zbić. O dobra, coś spuszcza.
Ma miotacz płomieni, dziad jeden. Dobra, spuszcza. Dobra, znowu. No i przecież też tu uciec można tak od niego. O. Już? Czas oczywiście nędza, to żadna nowość. Dobra. Jeszcze raz ciśniemy. O! I oczywiście do wody, bo ich nie inaczej już na samym początku. A to jest jakaś trampolina czy co? Dobra, tu coś jest. Jedziemy z tematem. Dobra, to jakiś ładny kwiatek. Z samej góry. Nas obsmarowywuje już. Zbierzmy trochę ringu, bo... Dobra. Dobra. Zaraz wleziemy w kogoś tu. Ta prędkość jest tak oszałamiająca. Omijamy wszystko, co tam. <laughs> Ciebie co? Trochę tych ringów może nazbiera, może się one przydadzą jeszcze nam. Wiecie wy co, te lupy tu. Nie, mamy chyba dalej w tą stronę iść. Tak, paląco się Green Hill. <laughs> Wiecie wy co, nawet zły pomysł to nie jest. <laughs> O! No nie, moje ringi. Jak chamsko był ustawiony. Idziemy w tą stronę. Coś tu jest ciekawego. Dobra. Czyli jednak dobrze szliśmy, trzeba iść w tą stronę. Czekaj. No znowu ty? Wleziesz, wleziesz, wleziesz? A dobra, wlazł. O ludzie. Dobra, mamy save'a. O nie, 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 znowu te bomby. Dobra, dobra, dobra. Jeszcze masz więcej tego? Chodź ty tu. O nie, Eggmanisko.
Think this'll be like last time.
Oż ty.
No!
<laughs> Nie, jest za wodą. Ole, dostałem.
Fidgety little.
<laughs> Jakie krzyki. O!
Even you won't last long against this one.
No nie, jeszcze tego wziąłeś. Dobra, leży. Kurczę, nie mogę go.
Take this!
O nie, ich dwóch. O. Ilu was tu jest?
Eggman, nie denerwuj mnie. Dobra, dobrze daję, dobrze ognia daję teraz. Sonic, biegnij. Ty na serio, jaki trudny. Jak ładuje. No. Ten etap był trudny. Dobra. Na tym zakończyliśmy nasze demko. Mam nadzieję, że wam się w miarę podobało. Troszeczkę muzyki nie było słychać gry, ale no, już nie moja troszeczkę wina. No. Subskrybujcie, lajkujcie, wpadajcie na Discorda i cześć!